Dzień dobry kochani, dzisiaj o takim elemencie wstydu w relacji. Bo jak wiadomo, wstyd, emocja czy uczucie, które towarzyszy nam od najmłodszych lat, trochę się z nim nie rodzimy, <laughs> tak jakby jest to emocja nabyta ze względu na to, że potrzebuje takiego elementu społecznego. Tak jakby odczuwanie jej jest naturalną naszą cechą fizjonomiczną, można by powiedzieć, wręcz, ale tak naprawdę uczymy się tego, czego mamy się wstydzić. Uczymy się tego poprzez wychowanie, poprzez pokazywanie nam norm społecznych, moralności, sprawiedliwości, uczenie nas różnych rzeczy, które mają nam zapewnić akceptację w społeczeństwie, taką też naukę i możliwość poruszania się w obszarach międzyludzkich, żeby nie zostać odrzuconym, żeby było nam z nimi dobrze, tak żeby kontakty międzyludzkie oraz relacje były dla nas satysfakcjonujące. To właśnie używany jest element wstydu, żeby tak jakby nas nauczyć tego. Wyrzuty sumienia, tak, też są jak gdyby z tego obszaru moralności. To też jest obszar, tak, naszego komunikowania się z Bogiem. Więc to nie jest tak, że mamy to przekreślić i nie wolno nam czuć wstydu, czy jak gdyby to jest, nie wiem, jakaś zła rzecz, żeby czuć wstyd. Wstyd jest wtedy się w nas włącza, jeżeli tak naprawdę uważamy w sobie coś za gorsze, za złe, chcemy to ukryć, jakieś całkiem niewłaściwe, tak, ze względu dla naszego punktu odniesienia. Dlatego warto pracować też nad emocją wstydu i można nad nią pracować, bo jeżeli to jest mój punkt odniesienia, to znaczy, że mogę go zmienić. To znaczy, że mogę przenieść tak jakby punkt wstydu do norm takich rzeczywiście funkcjonowania na poziomie różnych sytuacji społecznych, które są po prostu akceptowalne i rzeczywiście wiążą się z tak zwanym dobrym wychowaniem i kinderstubą, ale z drugiej strony wiele z nas cierpi na coś takiego, że wstydzimy się za bardzo. To nas ogranicza, to nam nie pozwala się rozwijać, nie pozwala nam, tak jakby hamuje nas, bo boimy się, tak, że ktoś nas wyśmieje, tak, że będziemy się wstydzić, że coś nam nie wyjdzie, że ktoś to zobaczy. No, możemy pracować po prostu nad tym, że to, że nam coś nie wyjdzie, to nie jest koniec świata, można spróbować od nowa i nie każdemu wszystko zawsze wychodzi. I nie ma tak naprawdę czego się wstydzić, tak? Po prostu jest to trochę żmudna praca tłumaczenia sobie, że nie wszystko, co kiedyś usłyszeliśmy od rodziców, od nauczycieli, od innych ludzi, rzeczywiście jest wstydliwe i rzeczywiście tak powinniśmy się czegoś wstydzić.
I właśnie chodzi mi o taki teraz element tego wstydu w relacji. Czyli już nie chodzi o ten wstyd, który ma mnie w jakiś sposób chronić, tak, wobec akceptacji społecznej, ale chodzi mi o taki wstyd, kiedy ta druga osoba w relacji bliskiej mi, zaczyna być moim przedłużeniem. Zaczynam sobie myśleć, że to, co ona robi, mnie określa. Zaczynam sobie myśleć, że to, jak ona się zachowuje, co powie, jakie ma poglądy, to mnie określa i ja też powinienem mieć takie, nawet jeśli się z nią nie zgadzam, albo że jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, no to ja muszę, nie wiem, stanąć w obronie tej osoby. Albo zacząć się wstydzić, że tak powiedziała, albo że tak zrobiła. Bardzo często jest ten element tak w domach alkoholowych, że już dzieci tak zaczynają się tak jakby uczyć, że powinny się wstydzić tego, tak, że nie wiem, któryś z rodziców pije, nie wynoszą wtedy z domu tak tych informacji, z nikim się nie dzielą, są skryte, no bo się wstydzą. I ten wstyd jest dla nich też pewną formą takiego potrzasku, bo ta lojalność wobec tego rodzica połączona z tym, że jeśli ten rodzic jest moim rodzicem, to mnie określa. A tak naprawdę tak nie jest, bo rodziców nie wybieramy, nie wybieramy rodziny, w której się pojawiamy, jak również nie mamy tak naprawdę wpływu na to, jak ktoś się zachowa. I rodziny alkoholowe, czy właśnie z jakimiś innymi tak, dysfunkcjami są tego dobrym przykładem. Tak naprawdę warto dziecko uczyć, że nie musi się wstydzić tego, że tata czy mama coś robią, bo to ich nie określa. Nie mają na to wpływu. Rodzice są dorośli, podejmują dorosłe decyzje i są niezależnymi jednostkami, a dziecko jest niezależnym osobnikiem, będzie niezależną dorosłą osobą i patrząc przez ryzmat tak, boski, każdy z nas będzie rozliczany za to, co zrobił niezależnie od wpływu innych osób. Ponieważ Bóg patrzy na nas indywidualnie, na każdego, tak, każdego uważa za swojego córkę czy syna umiłowanego. Świetny materiał na świętego po prostu trzeba tylko jeszcze troszkę podszlifować, a będzie z tego węgielka diament. Tak patrzy na nas Bóg, że my jesteśmy odrębną jednostką, nawet w małżeństwie jesteśmy jednak odrębni. Nie stajemy przed sądem razem, tak, Bożym, tak, ma sakrament małżeństwa połączyć nas duchowo, cieleśnie, intymność ma pogłębiać bliskość w relacji, jest twórcza i tak jakby no najwyższą formą ma być wyrażania tej miłości nas w małżeństwie. A z tej miłości, tak, jeżeli Bóg pobłogosławi, pojawia się nowe życie.
I teraz pytanie, co zrobić, jeśli na przykład w tym małżeństwie, tak, dochodzi do zdrady, czy małżonka, czy jakiejś innej formy zachowań, tak, czy sytuacji spowodowanych, tak, przez współmałżonka, na które tak naprawdę nie mamy wpływu, tak, czy to mnie określa, czy to, że ktoś mnie zdradził, czy to, że, nie wiem, mąż wyrzucił z domu, czy to, że jest przemoc, tak, na nas stosowana, tak? Czy my mamy wpływ na to, że ktoś stosuje na nas przemoc? Nie. Ale mamy wpływ na to, żeby postawić granicę i powiedzieć w taki sposób, żeby ta przemoc nie była na nas stosowana, tak? Można wejść w separację, można tak uwolnić się z tego też w inne sposoby i w innych sytuacjach. Po prostu trzeba zacząć od szukania rozwiązań i szukania pomocy, jeżeli widzę, że coś jest przeciwko mnie i coś jest złe i coś mi nie służy, jest toksyczne dla mojej rodziny. Warto zadzwonić, nie wiem, na niebieską linię się zapytać. Jest bardzo dużo punktów pomocowych, państwowych, fundacji, które chętnie się zajmują przemocowymi, tak, i innymi sytuacjami, czy alkoholowymi i pomagają, tak, pomagają wychodzić z tego kryzysu, z tych relacji tak bardzo toksycznych. Wracając do tematu naszego wstydu w relacji. Najważniejsze jest uświadomienie sobie, że nie ma takiej mocy, żeby wpłynąć na drugą stronę. Tak, no nie mam boskiej mocy wpływania na drugą stronę relacji. Tak, ja mam tylko 50%, którym mogę pozarządzać oczywiście, ale tylko 50%. Żeby była relacja, potrzeba do niej drugiego 50%. To, co ostatnio mówiłam, tak o dobrowolności, jeśli ktoś chce zabrać to 50%, to relacji nie będzie z samych moich 50%. Oczywiście, tak można być w relacji jednostronnie, ale tak jakby no, jest to forma pewnej decyzji, tak, że taką formę chcę przyjąć. Nie proponuję zmuszać drugiej strony do tego, żeby została w relacji, czy żeby zmusić ją do zmiany decyzji. Dlaczego? Dlatego, że przymuszona osoba albo będzie uciekać, albo będzie atakować, może się bać, tak, w pozycji strachu, może tak jakby no, być jeszcze bardziej tak agresywna w jakiś sposób, ukrywać się. Różne są formy takiej niemocy, jeśli ktoś czuje się przymuszony. Dużo lepszą opcją tak naprawdę jest dać odejść po to, żeby ta osoba ewentualnie w wolności mogła do nas wrócić, tak? Mogła wrócić do relacji. I tak samo my lepiej funkcjonujemy, kiedy ktoś nam daje wolność w relacji i mówi: dobrze, chcesz to idź, zastanów się, tak, i wrócić w momencie, kiedy rzeczywiście to chcenie się pojawi.
Bo bez chcenia to nawet terapia par nie pomaga, bez motywacji do połączenia się. Dlatego uczulam, że terapia par nie jest na czas bardzo dużego kryzysu. Lepiej iść w momencie, kiedy się nie możemy po prostu dogadać i nauczyć się ze sobą rozmawiać oraz sposobów swoich komunikacji, niż tak potem w momencie dużego kryzysu, kiedy nie mamy żadnej motywacji do zmian czy wprowadzania jakichkolwiek rzeczy oraz czasami nawet nie mamy ochoty słuchać, tak, co ta osoba druga ma do powiedzenia, czy jak wygląda jej świat. Więc terapia par raczej dla narzeczonych, <laughs> tak, dla par, które po prostu chcą mieć lepszą komunikację, chcą pogłębić swoją relację, lepiej poznać i lepiej się w tym odnajdywać, budować lepszą rodzinę, lepszą relację, w której po prostu będzie im dobrze. Ale wracając znowu jeszcze raz do tego wstydu z relacji. W temacie napisałam, że to chodzi o taki poziom przedłużenia, że uważam, że ta druga osoba jest tak jakby trochę mną, trochę mnie określa. To, że wybrałam takiego, a nie innego męża, to mówi, że ja jestem częścią tak jakby jego, a on jest częścią mnie, no bo sakrament małżeński. Sakrament małżeński pomaga w przepływie tak jakby i duchowym, tym to jest nam trochę łatwiej, ale też zły ma do nas lepszy dostęp też. Warto o tym pamiętać. Są świadectwa też z egzorcyzmów, gdzie właśnie na współmałżonku był egzorcyzm dokańczany właśnie ze względu na sakrament małżeński i ten przepływ, który jest nadany mocą tego sakramentu. Ale wracam dalej do tego wstydu. Wstyd, który gdyby jest spowodowany tym, że ktoś, czy ta druga osoba, ktoś inny coś zrobił, ja się za to wstydzę i chcę wziąć za to odpowiedzialność, no bo jak się wstydzę, to tak, powinnam brać za to odpowiedzialność, a nie mam na to wpływu, to to jest droga donikąd. Bardzo trudno jest osobom zdradzonym odkleić się od tego, że zostały zdradzone, bo są jakieś. Nie, nie zostały osoby zdradzone, bo są jakieś, tylko osoba, która zdradzała, ma problem, który wykwitł, który tak jakby objawił się tym, że rozwiązaniem tego konfliktu w niej było właśnie, czy problemu była właśnie zdrada. I tak naprawdę pomocy potrzebuje osoba zdradzająca, tak, w taki sposób, że ona ma jakiś problem w sobie, tak, skoro zdradza, a osoba, która jest zdradzana, tak naprawdę potrzebuje pomocy w tym, żeby się odkleić od tej zdrady i żeby jej nie brać do siebie, tak, że to nie jest tak jakby ten element, Że to przeze mnie, że to moja wina i tak dalej. Tak? Jest naprawdę duży wachlarz możliwości rozwiązań, które można zastosować zamiast porywać się na zdradę czy na jakieś inne formy nadużyć, tak, w relacji. Czy chociażby załatwianie problemów poprzez alkoholizm, tak? Alkoholizm zawsze jest w pozycji dziecka, tak? Jest to rozwiązanie z pozycji dziecka. Upić się, tak? Zapomnieć, nie wiem, pójść to stymulować się adrenaliną i iść przegrać w kasynie pieniądze. To stymulować się narkotykami, żeby odciąć mózg, żeby nie myślał o problemach czy o trudnych sytuacjach. To rozwiązania chwilowe. Osoba, która kompulsjami, tak, no teraz są też te telefony i różne inne możliwości gier. Osoba, która wpada w kompulsję, żeby radzić sobie z tym, żeby nie myśleć, jest to z pozycji dziecka. Oczywiście nie należy tego przykładać tak do wszystkich. Wszystko jest dla ludzi, ale z bardzo takim dużym umiarem i czujnością, żeby nie przesadzić. Ale oczywiście wracając, chodzi mi o to, że to, co robię ja, mnie określa. To, co robi inna osoba, określa tą osobę, która to robi. Oczywiście każda zdrada mówi o tym, że w związku czegoś brakuje, tak? Że związek przechodzi jakąś trudność nierozwiązaną. I warto wtedy też oczywiście tak iść na terapię czy kogoś innej szukać pomocy, ale na ogół są to po prostu rzeczy, które musimy przepracować w sobie, tak? Które ta osoba, która zdradza, potrzebuje w sobie przepracować. Ta osoba, która jest zdradzana, również potrzebuje pewnie pewne rzeczy przepracować. Zawsze trzeba patrzeć na siebie, tak? Na swoje emocje, na swoje schematy, którymi się komunikuję i szukać takiego miejsca, gdzie ja biorę odpowiedzialność za to, jaki ja jestem i co ja robię, i tą odpowiedzialność za tych wszystkich innych, za rodziców, za współmałżonków, za innych dorosłych, trzeba im zwrócić. Jedyną oczywiście odpowiedzialność, jaką musimy brać, no to za dzieci, które są nasze, albo pod naszą opieką prawną. Tak, za nie również bierzemy odpowiedzialność, ale chodzi o taką relację dorosły-dorosły i tu każdy jest odpowiedzialny za siebie. Za swoje mocne, słabe strony, za swoje schematy wyniesione z domu, za swoje ułomności w prowadzeniu relacji. Każdy to swoje 50% ma, musi o nie dbać i jeżeli czuje, że jest jakiś problem, to szukać pomocy. Zachęcam do patrzenia i pilnowania siebie w relacji.
Żeby nie wchodzić we współuzależnienie, żeby właśnie nie dawać się też z tego typu manipulacjami, które też się pojawiają w momentach, kiedy osoba druga z relacji mówi do nas, że no przecież widziałeś, że jest ze mną źle i to czemu nic nie zrobiłeś, nie zrobiłaś? No bo jesteś dorosły. I to jest cała odpowiedź. Odpowiedź jest taka, że jesteś dorosły i jak musisz ze sobą czy nad sobą pracować, czy pilnować różnych rzeczy, to ty bierzesz za to odpowiedzialność i ponosisz konsekwencje. Pilnować tego, żeby nikt na nas nie zwalał odpowiedzialności za siebie i za swoje czyny. Niech Wam Bóg błogosławi. Do usłyszenia.